Gdzieś tam słyszałem to nazwisko Piazzolla, Piazzolla, bo to wiele osób mi mówiło, a ja zajmowałem się wcześniej muzyką francuską przede wszystkim, grając na akordeonie. I wiele osób pytało mnie o tego Piazzolę, bo też kojarzyli go z Paryżem. W sumie poniekąd słusznie, bo Piazzolla sporo czasu przebywał w Paryżu, ale jest to Argentyńczyk, który stworzył tango koncertowe. I wówczas, kiedy pojechałem na próby i spotkałem się z tą muzyką, te tematy tak zaczęły mi chodzić po głowie, że nie mogłem się od nich uwolnić. I od tego czasu zakochałem się w muzyce Piazzolli i w tangu. Zacząłem się również interesować tangiem klasycznym. W tej muzyce jest tyle emocji, przede wszystkim tyle emocji. Trudno przejść obojętnie obok tej muzyki. Ona mnie tak wciągnęła, a to też za sprawą bandoneonu, bo, bo w momencie, kiedy zacząłem grać tango z Waldemarem Alickim, na pierwsze nagrania zrobiłem na akordeonie, ale szybko przekonałem się, że do, do tanga musi być bandoneon, na którym dzisiaj gram i na takim, na jakim grają w Argentynie yy, Argentyńczycy. Dopóki nie pojawił się Piazzolla, to tango w zasadzie było tylko muzyką taneczną. Grano ją w klubach tanecznych w Buenos Aires yy, i kiedy Piazzolla yy, zaczął początkowo aranżować na swój sposób nawet te popularne tanga taneczne, to nie bardzo się to podobało Argentyńczyków, bo nie wiedzieli, czy mają słuchać, czy tańczyć. <laughs> A Piazzolli właśnie o to chodziło, żeby zrobić z tanga muzykę koncertową. No i udało mu się to. Dzisiaj jego muzyka rozbrzmiewa w największych salach koncertowych na całym świecie.
No niebawem odbędzie się koncert w Poznaniu, Tango Show. Będzie to, będzie to w, tango w pełnej krasie, że tak powiem, bo oprócz muzyki będzie też śpiew i taniec. Także będziemy grać głównie muzykę Astora Piazzolli i to w kwintecie, w oryginalnym składzie, tak jak grał Astor Piazzolla.